Każdy kapitał ma swoją narodowość i w ten sposób poprzez powiązanie z pewnym podmiotem właścicielskim wspólnym wspieramy kultywowanie kultu U P A, bardzo żywe, bardzo rozwinięte zaraz za naszą wschodnią granicą. Bojownicy U P A, zbrodniarze, bo tak trzeba to powiedzieć, szli mordować niewinnych naszych rodaków, śpiące polskie wioski, palić ludzi zamkniętych w kościołach czy stodołach z hasłem za Banderu, za Ukrainu. Niestety, próbuje się zwłaszcza oddzielić Stepana Banderę od tego, co się nazywa potocznie banderyzmem, ale no nie da się tak bardzo oddzielić jajka od kury. Wy jesteście dla nas jacyś, mówię tutaj o naszym środowisku czy naszej stronie konserwatywnej, dla nas niestrawni, więc wszystko, co mówicie, choćbyście mieli rację, trzeba negować, hejtować, podważać, bo my wiemy lepiej. Żebyśmy po prostu pytali, czy wy uważacie, że budowanie tożsamości Ukrainy na osobach, które spokojnie mogłyby zabić takich jak wy, gdybyście tylko się z nimi poróżnili, jest no, rozumne? Czy jest to w ogóle, ma jakikolwiek sens? Z jednej strony chrześcijańskie miłosierdzie, z drugiej strony też chrześcijańska pamięć i tożsamość.